Siema, pewnie już wiecie, że chcę wrzucać dwa filmy tygodniowo przez cały rok szkolny. O nowej serii macie wszystko napisane w opisie, a ja chciałbym wam przypomnieć o możliwości zostania wspierającym poprzez kliknięcie wspierania pod filmem. Jako wspierający kanału będziesz dostawał wcześniej dostęp do filmu i wiele innych udogodnień. Dzisiaj pozdrawiam Stasia, Matykę, Kubę, Apchieleka, Jakubeka oraz Hulk Hulka. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz udostępnij ten film. Zapraszam do oglądania.
Make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Motocyklista wyprzedza nagrywającego na skrzyżowaniu. Sami zobaczcie, jak niewiele brakowało do ich zderzenia. Dwaj motocykliści są świadkami, jak policja zaczyna gonić zatrzymanego do kontroli mężczyznę. Motocyklista spotyka na drodze Lamborghini. Na najbliższych światłach postanawiają więc się pościgać. Motocyklista jest świadkiem wypadku, postanawia więc od razu się zatrzymać i pomóc w przeniesieniu motocykla na pobocze, tak żeby nie tamował on ruchu.
Calma aí. Puxa o pezinho dela aí. Calma aí, levanta ela aí. Vai, vamos levantar ela e eu puxo o pezinho aqui, só pra ela ficar apoiada. Aí, ó. Quem é o maninho?
Betoniarka wyjeżdża motocykliście na drogę. Ten natomiast podczas hamowania traci kontrolę nad maszyną. Sami zobaczcie.
Ouais, c'est bon.
Tutaj dwóch motocyklistów jeżdżących po lesie spotyka porzucony elektryczny samochód, który wygląda tak, jakby ktoś go tam zostawił zaraz po zderzeniu z drzewem.
Yeah. Oh, Jesus Christ, that scared me. Electric car. <laughs>
That's an electric car. I bet you that thing still has batteries in it. Oh, there's a meth spoon.
Yeah, let's take a walk around this, guys. This is kind of...
Some beer. Never know what you find at the college.
Oh, it's been gutted. Why is the seats facing backwards? What the fuck?
Electric car.
I'm confused here. Yeah, guys. Someone's probably been living in here.
They were probably just bombing those trails, eh? Hey, if I was homeless, I would clear that bitch out and put a couple blankies.
Yeah, fire pit, rocks. Yeah, I bet someone's been living in here. Or used to, anyways.
Yeah. They forgot their meth spoon, though.
Yep, that's... You can even see the grime in there from the meth. They were cooking cocaine up in the crack.
Yeah.
Huh.
Fuckers.
Tutaj nagranie zaczyna się niestety od samego końca. Do motocyklisty wysiada kierowca osobówki i zaczynają się pomiędzy sobą kłócić. Sami zobaczcie.
Yo, I'm recording all of this, bro. I got this all on camera.
I got you on camera, bro. Just move. It ain't worth it, dude. It ain't worth it, dude.
Motocyklista omija kolejkę na stacji paliw. Jednemu mężczyźnie się to za bardzo nie spodobało i postanowił on zwrócić mu na to uwagę. Sami zobaczcie.
I get this one. Let me run inside and put like $10 or something. 10 on pump. What pump am I on? 3.
So you think I was just standing there for my...
What's up?
You think I was just sitting there to burn gas?
Did I just see somebody burn gas?
No, you think I was sitting there to burn gas, or you think I was waiting on a pump?
No, I seen you behind this vehicle.
Are you serious?
Yeah. Are you asking to use the pump?
Asking to use it? No, that's what I was waiting on one of these pumps to clear out.
Yeah.
You see nobody's there, right?
No, you were waiting for this pump. You were behind.
You see nobody's there, right?
You could have pulled up and asked me to use the pump, but you were behind this vehicle, man.
But you see nobody's in the car, right? You see nobody's out there pumping gas, right?
It's not my fault nobody's in the car.
Okay, go ahead. I understand that, but I'm just saying.
No, I'm saying he could have asked me to use the gas. I mean, he's behind his vehicle. Obviously, he's waiting for this one.
Right, go put your gas, man. Just saying.
Like, what the fuck? <laughs> It's not that big of a deal. You could have asked me like a human being to use the pump.
A teraz łapcie 4 wymuszenia na motocyklistach.
Mano. Que isso? Jogou em cima.
Jeżeli tutaj dotarłeś, podziel się koniecznie w komentarzu, o której jutro zaczynasz lekcję. Na razie i cześć.
Versace.